Uwaga na sztorki! Moje jajka. Uwędzone jajka marzną.
To ma być zakończenie sezonu?
Mówię, że ten sezon był taki ciężki, że te morsy to jakoś tak...
Dobra,
Moment!
Czy to już koniec sezonu?
O! Dobry, dobry. Dobry. Dobre wejście. Dobre wejście. Zrobię tego slow motion.
Ale śmierdzi stamtąd.
No wani, wani.
Czekaj!
Tak, ja tam robię.
Kamera, kamera.
Dziadu jeden! Co za wredota!
Mamy pozycję, jakbyśmy coś robili.
Ja walę dwójkę.
Ja jedynkę, to akurat.
Ale się zmiesza.
A nie mówię, to społa tak śmierdzi.
No ty to mi puść.
Już jest.
Musiałem na hardcora, bo raczej by nie zeszł.
Ała! Paweł, czekaj!
Tak.
Ciepło nie będzie.
Ale wiesz, jak będę pływał w masce, to w dole, nie? Chciałem zobaczyć, jak to jest. Gosia w Kolanie.
O, nie ma
Milka rozwodowe sobie robi, pa, jeszcze się nie ożeniła, jak
Prawie 3 tygodnie nie pojechała.
Ale mi zrobiłeś, uderzałam z Mariuszem.
Dawaj.
Ty, ale cieszę się, że nie było odwrotnie chociaż.
Dziwny drań.
Pamiętam, jak się włosy zamoczyła.
Jak tam pracy? Uruchomić ten kolejny
Nie.
O, no, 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 o!
Stanie tak.
Tam na dole mają podstawy 4 koła. To jak na przykład oni na 100%, jak wykonają 100%, to mają na 12 tak na ręce. Najwięcej to mają z 5 koła nawet.
No na pewno.
A pójdzie na rozmowę. Nie chcesz iść na rozmowę?
Nie, a co w nim mam robić?
A to jest nowy projekt BMW. Płaskie elementy. A to siedzisz tam takie masz takie i to taśma idzie, nie? I znowu.
Muszę sobie przemyśleć, jaki aneks dostanę teraz w tym roku. Teraz ja sobie nagrasz, jak biegam? Trzymaj. Sobie biegnę do wody. Chodź jeszcze raz sobie biegniemy. Chodźcie jeszcze raz sobie biegniemy.
Ja pierdzielę. Czekaj, bo Mariusz... Tylko nie tu! Cholera! Tam! Weź, bo oni normalnie na nas się rzucą.
A bo oni, chodź, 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 weź na bok, na bok, na bok, na bok.
Oni się rzucą.
Ale wiesz, na bok, bo ona nagrywa. Iza, bo ona nagrywa, chodź tu.
Wariatów. Patrz teraz.
Dlatego mówiłam na bok.
Znaczy, dziękujemy.
Ja pierdzielę.
Jociak, musisz to wyjechać.
Ja...
Linka, Linka!
Boże!
Jak im się spodobało!
Jeszcze raz. No, jak dzieciom, nie?
Teraz idziesz ty!
Znowu biegną? Boże! Patrz teraz.
3, 4.
Oj, Michaś, Michaś!
Oni jak tego, jak niewyżyci, nie? Jak niewyżyci.
Mówił, że nie wejdzie i wlazł!
O, Rafał!
Udało się, udało się! Bałem się!
Bałem.
Ale że z wielu z nami jedzie, tak?
Ale się bałem!
No!
Jak ci pokazywałam Lasę.
On też! Ale super, nie?
No dzisiaj pokazywałam ci, no pokazywałaś mi tą flaszę, dziewczyna jest taka fajna. No. Nagrywam!
Jezus Maria, znowu? O nie.
Ja, no teraz to już... Dosyć!
Szkoda włosów!
Nagrałam was. Trzymaj. Mariusz, Jezu, sam pokój. Dosyć!
A kto skacze ze mną? Kto skacze ze mną na bańkę ze skałki? Za płytko.
Nie ma jak
Zgubiałem. Trzymaj kamerę.
Wiesz?
Trzymaj kamerę.
Ja sprawdzam, czy tu nie ma jakichś, wiesz, patyków, bo to kurwa...
Za płytko, ale...
Musiałbyś stamtąd i bardziej gdzieś tu. Bo tu wiem, że tu jest głębiej, o. Gdzieś tutaj coś kurwa.
Raz, dwa, trzy. Żartowałem. To jest za płytko.
Za płytko, za płytko.
Nie, za płytko. Nie żartowałem. Skoczyłbym, ale jest za płytko.
Nie no, za płytko, za płytko. Nie, nie, daj spokój.
W ogóle dawno cię nie było, nie? No. Nie, no.
Ej! Powrotem do wody włazimy! Ale czekaj, na przyjemność to trzeba se zasłużyć.
Uważaj na linkę.
Nagrałem ładnie oczyścić, kurde, tam
Tak, nagrywałem. Michało!
Ale fajnie. To było dobre. Słuchajcie, jeszcze raz, tak pół minuty, jeszcze raz. To samo.